Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, że już był taki odcinek, ale słuchajcie mnie. Powiem wam jedno. Ta taktyka jest popierdzielona. Moim zdaniem, jak tamta była dobra, to ta jest jeszcze tysiąc bardziej razy lepsza. Właśnie widzicie tutaj, że wygrałem jedenaście cztery i proszę państwa, to był mecz o ligę, zaraz zobaczycie, o ligę trzecią. Tak, o ligę trzecią. Wbiłem do ligi czwartej i nie przegrałem ani jednego meczu, ani jednego meczu tą taktyką. To jest niesamowite. Ani jednego meczu. Pewnie zastanawiacie się, jakim składem, jaką taktyką wbiłem tą ligę trzecią. Już wam pokazuję, bo skład wygląda następująco. Formacja cztery dwa jeden dwa wąsko. No mówię wam, to jest tak dobra formacja na tą Fifę. To jest tak zajebista formacja. Skład widzicie sami. Nic praktycznie, no <laughs> nic nie wydałem na tą grę. Jakby miał być cztery na paczki, więc to jest wszystko po prostu, no grinduję, dużo grinduję. Skład Battles też zagrałem całe, po prostu potrzebuję monet. No i teraz na ostatnie dwa mecze właśnie kupiłem sobie Hincapie, tutaj gra, grał wcześniej Gvardiol, ale Gvardiol też był moim zdaniem zajebisty. Tak to wygląda, proszę państwa. I teraz wam pokażę taktykę. A, bo co jeszcze chcę powiedzieć? Moim zdaniem skrzydła w tej grze są tragiczne. Nie wiem, dla mnie skrzydła w tej grze w ogóle są bezużyteczne, dlatego najlepiej skupić się na całym środku tutaj. No i wiadomo, w przyszłości taki Valverde tutaj, ktoś inny, jakiś Bonmati tutaj aż, Jezu, marzenie, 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 marzenie i jeszcze raz marzenie. Teraz przechodzimy właśnie do taktyki i tak to wygląda. Gramy, proszę Państwa, tak, zrównoważony, tutaj gramy na średniej pięćdziesiąt pięć, M-, można, można, znaczy jak patrzyłem na necie, to też szuka-, mówili niektórzy, że jak grasz tą formacją, to siedemdziesiąt se ustaw, moim zdaniem pięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt dla mnie jest za wysoko, pięćdziesiąt pięć jest zajebiście. Tutaj mamy rolę na boisku. Bramkarz, zdecydowanie bramkarz, bramkarz, Tim Howard w ogóle zajebiście u mnie broni. Obrona, boczny obrońca, obrona, obrońca tak samo, obrońca, obrona. Tak to musi być, defensywna pomocniczka. Tutaj też większość mówi, że cofnięty rozgrywający. Moim zdaniem defensywny pomocnik. No jakby tutaj tak samo plusy, ale jakby ja nie wiem, niewygodnie mi się gra kompletnie na cofniętym rozgrywającym, jak tutaj jest. Niby to tak wygląda, ale moim zdaniem defensywny pomocnik tutaj musi być i tą Seger sobie operuje cały czas tylko w środku. João Neves ma... João Neves, tak, dobrze powiedziałem, João Neves ma box to box, Vitinha ma rozgrywający, możecie sobie to zamienić, jeżeli chcecie na przykład, żeby box to box był po prawej, rozgrywający po lewej, śmiało możecie sobie to zamienić. Jeśli chodzi o S P O, proszę Państwa, tutaj mamy cofniętego napastnika. Wiadomo, niektórzy wolą też rozgrywającego, mi naprawdę, mi tysiąc razy bardziej lepiej się gra na cofniętym napastniku. No i tutaj musi być zdecydowanie wysunięty napastnik. No i tutaj jeszcze Wam gdzieś wkleję kod do tej taktyki. E, Zobaczycie, będziecie mieli też kod do taktyki w komentarzu, więc mówię, widzu, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, bo widzisz, ja tutaj w ogóle ch-, jestem też ciekaw, e, czy ja już wbiłem punkty Rivals, bo jeżeli wbiję, to nie wiem, czy ja będę już te Rivalsy tykał, e, chociaż mamy dopiero, co mamy dopiero dzisiaj piątek, więc kurde nie wiem. A czy ja mam wbite trzydzieści na trzydzieści? Zobaczę sobie, mam, więc nagrody już będę miał na pewno gwarantowane, a tutaj Wymienny pik. Uuu, kurczę pieczone, tutaj już nawet paczka z informem. No ładnie, ładnie. I wymienna mega paczka, no w końcu. Jakaś inna paczka wymienna i dziesięć tysięcy monet, więc już nagrody dość przyzwoite. Ale też pamiętajmy, dzisiaj startuje FUT Champions, więc sobie przetestujcie tą taktykę jeszcze w Rivalsach przed FUT Champions i jeżeli wam się spodoba, no to wyjdźcie na nią na FUT Champions. Wydaje mi się, że zdominujecie na pewno kilka meczy. Także to by było na tyle. Pamiętaj widzu, subskrybuj kanał, jeszcze raz to powiem. Ja się z wami żegnam, na razie, do zobaczenia, cześć.